Minięty przez Juchę po zewnętrznej stronie toru. A więc mamy Adorjana, Juchę, Szewczyka, którego w tym momencie atakuje teraz Trojanowski. Walka niesamowita. I na prostą, proszę Państwa, na trzecią lokatę wysuwa się młody rzeszowianin. O dość długiej czuprynie ona wychodzi mu spod tego kasku. Króce włosy i trzecia pozycja tego rzeszowskiego juniora. A na czele Adorjan. Drugi Jucha. Na trzeciej pozycji Rafał Trojanowski. I na ostatniej, jak dotąd niepunktowanej, Robert Szewczyk. Meta. Adorjan, Jucha, Trojanowski, Szewczyk. cztery do dwóch wygrywają gospodarze i mamy rezultat trzydzieści dziewięć do dwudziestu siedmiu dla rzeszowskiej Stali. W wyścigu dwunastym mamy na starcie w kasku niebieskim Janusza Stachyrę, w białym Roberta Juchę, w czerwonym Piotra Winiarza i w kasku żółtym Dariusza Stenkę. No proszę Państwa, tam jakaś kraksa. Kto to leży? Zawodnik gospodarzy. Wyścig jest w dalszym ciągu kontynuowany, a tam, proszę Państwa, w kasku czerwonym Piotr Winiarz schodzi z toru. W powtórce wyścigu dwunastego nie zobaczymy na starcie Roberta Juchy. Został on wykluczony za upadek Piotra Winiarza. To też Dariusz Stenka kontra Janusz Stachyra i Piotr Winiarz. Stenka w kasku żółtym wystartował nie najgorzej. Teraz pięknie wślizgnął się swoim motocyklem między rzeszowską parę. To bardzo ładny wyczyn. Obiektywna publiczność w Rzeszowie skwitowała go wyrazami podziwu. Ochy, achy, rzeczywiście Stenka na czele, a za nim z numerem czternastym Janusz Stachyra w kasku niebieskim i Piotr Winiarz w kasku czerwonym. Dariusz Stenka. A tam zacięta walka. Piotr Winiarz minął swojego starszego kolegę, jedzie na tym motocyklu Amerykanina Ronnie Correia i jedzie tutaj bardzo dobrze. Dariusz Stenka, Piotr Winiarz i Janusz Stachyra. Gdyby ten wyścig tak się zakończył, będziemy mieli rezultat remisowy i tak zapewne będzie. Już wchodzą, proszę Państwa, w przedostatni wiraż Dariusz Stenka, Piotr Winiarz, Janusz Stachyra. trzy do trzech i mamy wynik czterdzieści dwa do trzydziestu dla gospodarzy.
Zawody rzeszowskiej Stali z lubelskim Motorem zbliżają się do końca. Mamy trzynasty wyścig, a w nim w kasku białym Robert Szewczyk, w niebieskim Georgi Petranow, w kasku żółtym Robert Jucha i w czerwonym Jan Krzystyniak. Taśma w górę, pojechali. Najszybciej, wydaje mi się, wystartował Jan Krzystyniak. Tak jest już na czele, za nim Szewczyk i Robert Jucha nabierający odpowiedniej szybkości. Znajduje się przy bandzie, odległości minimalne. Jan Krzystyniak już na czele, a tutaj Jucha wyprzedził swojego kolegę Szewczyka i proszę, Krzystyniak chyba ma, proszę Państwa, defekt. Lublinianie na czele, ale tutaj rozpędza się. Kto to? Georgi Petranow. W kasku niebieskim, tak. A Roberta Szewczyka postawiło na jednym z wiraży. Bardzo niebezpiecznie, miał wywrotkę, ale proszę Państwa, wstanie zapewne. Nie, zjechał na murawę. To szkoda, jeden punkt stracony, a na czele Jucha. Przed Petranowem odległość kilkunastu metrów. Robert Jucha w dalszym ciągu w dwuosobowym wyścigu, ponieważ Krzystyniak zjechał z toru z powodu defektu i z powodu wywrotki Robert Szewczyk. Jucha, Petranow i ten niecodzienny wyścig kończy się rezultatem trzy do dwóch dla zespołu Motoru, a po trzynastu wyścigach czterdzieści cztery do trzydziestu trzech wygrywają gospodarze. Gospodarze tych zawodów nie mogą przegrać. Wyścig czternasty. Głogowski w kasku białym, Stachyra w niebieskim, Jerzy Mordel w żółtym i w kasku czerwonym Piotr Winiarz. Rzeszowianie na czele, ale atak Mordela. Objeżdża jadącego w kasku niebieskim Stachyrę i przypuszcza szturm na pierwszą pozycję Piotra Winiarza. Ten nastolatek rzeszowski pokazuje się tutaj z doskonałej strony. Jerzy Mordel znowu próbuje. To piąty motocyklista w tym sezonie na krajowych torach żużlowych i chciałby udowodnić swoją klasę i wyższość. Świetna walka, ramię w ramię, motocykl przy motocyklu. No, wytrzymał to Mordel z trzeciej pozycji. Proszę Państwa, wysforował się już na czoło tego wyścigu. Mordel, Winiarz, Janusz Stachyra i na szarym końcu Jerzy Głogowski, najbardziej doświadczony z tej czwórki zawodników, przeżywający bardzo widoczny kryzys. To już koniec tego wyścigu.
Mordel, Winiarz, Stachyra, Głogowski trzy do trzech, czterdzieści siedem do trzydziestu sześciu. Wygrywają gospodarze i z całą pewnością wygrają już ten dzisiejszy mecz. Ostatni wyścig zawodów między Stalą Rzeszów a lubelskim Motorem. W kasku białym Paweł Staszek, w niebieskim Rafał Trojanowski, w żółtym Dariusz Stenka i w kasku czerwonym Zoltan Adorjan. A gospodarze no, wygrali ten bardzo ważny dla siebie mecz, chociaż moim zdaniem szanse na uratowanie pierwszej ligi dla swego miasta mają raczej wyłącznie teoretyczne. Taśma w górę! Zoltan Adorjan w kasku czerwonym, a nasi zamknięci w najgorszej pozycji Dariusz Stenka. I proszę, Zoltan Adorjan, dalej Rafał Trojanowski, włączył się do walki Stenka. Trojanowski troszkę odjechał od krawężnika, ale jeszcze utrzymuje drugą pozycję. Ludzie na trybunach się cieszą, oglądając tego młodego, obiecującego żużlowca. To jest nadzieja rzeszowskiego speedwaya. I proszę, popatrzmy, jak za słynnym Zoltem Adorjanem jedzie ten młodzik Rafał Trojanowski. Dariusz Stenka, w końcu zawodnik o wysokich umiejętnościach, dobrym motocyklu. Teraz atak Stenki, ale kontratak Trojanowskiego. Adorjan, w dalszym ciągu Trojanowski. No proszę, wspaniała walka o te dwa punkty. Kibice wydzierają gardła. Ja też już jestem zachrypnięty i atak Stenki. Wstajemy z miejsc wszyscy. Zoltan Adorjan, Rafał Trojanowski. Państwo tego nie wiem, czy widzieliście ten moment. Na trzeciej pozycji Stenka bez punktu Staszek i pięć do jednego pięknym akcentem kończą dzisiejszy mecz żużlowcy rzeszowskiej Stali. pięć do jednego i pięćdziesiąt dwa do trzydziestu siedmiu. Wysokie zwycięstwo nad lubelskim Motorem. A my się żegnamy z Państwem. Do zobaczenia ze stadionu Unii.